Siema widzowie, witam was w zupełnie nowej serii na kanale, czyli GTA 5 Najemnicy. O co w ogóle chodzi w tej widzowej serii? Oto jest nasz główny bohater, który jest, jak sam tytuł serii mówi, jest najemnikiem, który pracuje dla pewnej tajemniczej grupy w Los Santos. I oczywiście jest to grupa przestępcza, która daje mnóstwo zleceń dla takich ludzi jak my. Oczywiście nasz główny bohater jest dobrze wyszkolony w swoim fachu i dobrze wykonuje swoją robotę, ale widzowie, to jest ostatnie zlecenie, które dla nich wykonuje, bo chce się od nich odciąć. W jakim celu i po co i czy nam się to uda, nie będę wam więcej zdradzał, bo się dowiecie tego w dzisiejszym odcinku, widzowie. A wy, jeżeli chcecie więcej tej serii na kanale i chcecie, żeby ta seria zagościła na stałe na kanale, to przypominam, żebyście zostawili lajka i suba na dole, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a chcecie śledzić na bieżąco tą serię, a my, widzowie, zaczynamy, bo mamy dzisiaj, widzowie, nasze ostatnie zlecenie w karierze dla tej organizacji, widzowie. Zlecenie się nazywa Princess Hotel Cortez. To jest miejsce, w którym mamy dokonać naszego zlecenia. O co chodzi? Zaraz się dowiemy. Celem naszym jest neutralizacja Charlotte Hamilton, córki problematycznego polityka, widzowie. Podejrzewam, że będzie naprawdę bardzo ciężko, jeżeli jest to córka polityka, to już będzie miała na pewno dobrą ochronę. A drugie jest to, że Hotel Cortez jest bardzo znanym hotelem w mieście i jest bardzo ekskluzywnym hotelem z dobrą ochroną oraz z dobrymi zabezpieczeniami, widzowie. Więc to będzie na pewno niełatwe zlecenie, ale mam nadzieję, że nasz główny bohater sobie z tym poradzi. A my co, widzowie? W takim razie jedyne, co nam zostało, to wlezienie do naszej furki i udanie się do naszego miejsca zlecenia. Jest to kawałek dalej, więc widzimy się, widzowie, dopiero już pod miejscem naszego zlecenia. Jak widzicie, dojeżdżamy już pod sam Hotel Cortez. Tak jak już mówiłem, jest to dosyć ekskluzywny hotel, który przyjmuje naprawdę bardzo ekskluzywnych gości, no albo bogaczy, albo polityków, albo jakichś innych tego typu ludzi, którzy naprawdę są tak jakby grubymi rybami w Los Santos, widzowie, więc to już jest inny level, można wręcz powiedzieć. Ale dobra, podejdźmy. <sighs> Nie pytam chyba nawet, co ty tu robisz.
A chyba jednak powinieneś.
Ale jeżeli przyszedłeś mi spieprzyć zlecenie, to wybrałeś sobie...
Przyszedłem to ci tu ratować dupę, a nie.
Tak?
Tak.
Częściej to ja tobie musiałem ratować dupę niż ty mi, ale już nie będę tobie wypominał takich rzeczy.
Jeszcze mi podziękuję, że tutaj jestem.
Zresztą słyszałem, że to jest zlecenie dla jednej osoby, a nie dla dwóch. Więc nie rozumiem.
Ale jednak szefostwo zmieniło zdanie, jestem ci potrzebny. Mam ci pomagać w razie czego.
Słuchaj, i tak się będziesz nudził, bo mam plan przygotowany cały.
Jeszcze zobaczymy.
Dzień dobry.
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 Witamy w hotelu Cortez. Czy mogę panu pomóc? Bądź państwa.
Przyszliśmy wynająć dwa pokoje.
Dobrze, rozumiem. Ogólnie tutaj, jak pan widzi, w chwili mamy wstępną kontrolę. Musimy państwa prosić po prostu, no wiecie, jakie są procedury, o przeszukanie, żeby tam się pan nie stresował. Wszystkie pytania może pan zadawać na bieżąco. To po prostu standardowa procedura mająca na celu zapewnienie nam, jak gościom, jak i pracownikom personelu bezpieczeństwa. Mam nadzieję, że pan rozumie, o co chodzi.
Bez problemu, nie musisz klepać tej formułki. Przeszukaj mnie i mojego kolegę i miejmy to za sobą.
Dobrze. Poproszę tam lekko rozłożyć ręce.
Jak sami widzowie widzicie, obsługa tutaj naprawdę dba o bezpieczeństwo w tym hotelu. I pewnie się zapytacie, jak my chcemy wykonać zlecenie, pomimo że tego, że gość nas właśnie będzie przeszukiwał, więc broni przy sobie to jest logiczne, że nie mamy.
Dobrze. Nie wykrył żadnych noży i tym podobne. Teraz proszę pana.
Widzowie, cały plan i cała nasza jakby organizacja, która za nami stoi, przygotowała i pomogła nam w organizacji tego wszystkiego. I w naszym hotelu, w naszym pokoju hotelowym jest broń, która na nas czeka.
Dobrze. Proszę się do recepcji, tam troszeczkę powitamy. Życzę miłego pobytu.
Dzięki wielkie.
Dziękujemy.
O, ten hotel to już ma nie twoje strefy, co? Znaczy sfery.
Jeszcze zobaczymy.
Dzień dobry, mieliśmy rezerwację na nazwisko Rodriguez. Dwa pokoje.
Tak, tak. To będzie pokój 214 i 213.
I jak się do niego udać?
Musi pan tam iść prosto do windy i zjechać tam na drugie piętro.
Dobra, to dzięki wielkie i miłego dnia. No widzowie, idziemy do naszego pokoju, w którym czeka na nas broń. Tam mamy cały nasz sprzęt, został przemycony po prostu tutaj do tego miejsca i widzowie, w ogóle zobaczcie, jaki jest to w ogóle piękny interior tego całego hotelu. Zobaczcie, że to normalnie jest mnóstwo pokoi. My mamy 214, 213, czyli chyba tutaj, w którym pokoju właśnie czekają na nas bronie, w którym się dozbroimy, przygotujemy się do całej akcji, widzowie, i zaraz ruszamy wykonać nasze zlecenie. No, widzę, że się postarali. Dobra.
Mhm.
Wiesz, co tam sobie uważasz? Mi się i tak przyda tylko jedna rzecz.
Co my tutaj mamy?
Widzowie, ulubiona broń naszego bohatera, czyli po prostu zwykły Glock z tłumikiem i z latareczką, nic więcej według niego nie jest mu potrzebny, bo jak sami wiecie, no akcja ma być po prostu po cichu, załatwiana szybko i bezproblemowo w ogóle.
Dobra, już mam.
Dobra, wszystko masz gotowe?
A.
Już chyba wiem, po co był ci ten płaszcz, skoro bierzesz taki duży sprzęt.
<laughs>
Ale mówię ci, nie będzie ci nawet potrzebny. To jest szybka robota, nic problematycznego.
Przezorny zawsze ubezpieczony.
Mhm. Dobra widzowie, wracamy do lobby, bo tu trzeba oczekiwać przyjazdu naszego celu, czyli Charlotte Hamilton, widzowie. Po prostu no musimy chwilę poczekać sobie, więc najnudniejszy moment w całym naszym zleceniu, czyli po prostu oczekiwanie na naszą klientkę, można ją tak nazwać. Zobaczymy, kiedy przybędzie i za jaki czas. Jak sami widzowie widzicie, niewiele się dzieje w tym hotelu, no bo to jest po prostu, no jak sami widzicie, ekskluzywny hotel, więc tutaj się... O, dostaliśmy jakąś wiadomość na Dark Webie, więc zaraz sprawdzamy, pyk. Do obiektu zmierza cel, posiada ze sobą dwóch ochroniarzy, jeden powinien zostać przy windzie, drugi wyjdzie poza budynek. Czyli widzowie, tak jak plan zakładał, mała ilość ochroniarzy, co jest dosyć zastanawiające, no bo to jest jednak, o jak... O! Wlazła, widzowie, weszła do obiektu, czyli do hotelu. Jak widzicie, idzie z dwoma ochroniarzami, którzy w ogóle noszą jej walizki. No, niezłych sobie służących znalazła, ale tak widzowie, to jest nasz cel. Ta pani jest naszym celem i my, widzowie, musimy ją dzisiaj zneutralizować. Wiadomo, o co chodzi, nie chcę denerwować algorytmu YouTube'a. Wiadomo, o co chodzi. I zastanawiacie się pewnie, jak ja będę chciał to zrobić po cichu. Zaraz się wszystkiego dowiecie, nie będę wam spoilerował, ale nasz główny bohater ma już cały plan ustawiony w głowie i cały plan przygotowany na ostatni guzik.
Jeden ochroniarz przy tym. Przy windzie jest.
Widzę, jedną pociągnął do środka.
Słuchaj, możesz się na coś przydać. Ja idę się lekko przejść, załatwić jedną rzecz, a ty mi dawaj znać, jakby drugi ochroniarz już wyszedł.
Dobra.
Dobra widzowie, no skorzystamy już z tego naszego kolegi, wiadomo o co chodzi, to jest taki niezbyt kolega, ale musimy widzowie wypłoszyć tego jednego jego mościa, który stoi tam. Pewnie się zastanawiacie, po co mu jest słuchawka temu naszemu bohaterowi. Jest mu po to, że ogarnął za pomocą jednego z techników, z którymi ma kontakt, po prostu włamanie się na radio ochrony, więc zaraz łatwym trikiem wypędzimy gościa z budynku. Jakaś podejrzana osoba kręci się na zewnątrz hotelu. Mógłby ktoś sprawdzić, kto jest najbliżej wyjścia?
Idę.
No i dobra widzowie, gość wypłoszony, miejmy nadzieję, że to jest ten spod windy. Zaraz się najprawdopodobniej z nim miniemy i zaraz się dowiemy, czy możemy tam na spokojnie wejść. Tak jest. Winda jest czysta widzowie, więc wchodzimy do środka, do naszej Charlotte. Czysto?
Wyszedł.
Stać. Kim ty jesteś?
No tak. <clears throat> Nowy ochroniarz pani Charlotte Hilton.
Okej. Nazwisko?
Nazwisko?
Nazwisko. Musimy identyfikować każdego ochroniarza, chyba rozumiesz.
No tak. Słuchajcie.
Słuchaj, nie utrudniaj tego.
Chciałem to rozwiązać pokojowo, okej?
Ej, co jest?
Wsparcie pokój 137.
Widzowie, miało tu nie być ochrony. Przypominam tylko. Dobra widzowie, zlecenie wykonane, ale już mamy przesrane, nie? Trzeba stąd jak najszybciej się ulatniać. Robię tylko foto. I piszę, że zlecenie wykonane na naszym kanale z naszym zleceniodawcą. Zlecenie wykonane. I ulatniamy się stąd, widzowie. Będzie, widzowie, grubo na dole, coś podejrzewam. No, jednak coś poszło nie po naszej myśli.
Zauważyłem już.
Gaz, gaz, gaz rzucają.
Masz coś cięższego jeszcze ze sobą?
Coś tam mam.
<coughs> Cholera, <coughs> osłaniaj mnie, biegnę na górę. Dobra, widzowie, muszę szybko znaleźć jakąś lepszą broń, bo z Glockiem będzie ciężko. Jak tam u ciebie? Cholera, widzowie, no nie jest łatwo, jest ich tu od cholery. Dobra, srał ich pies. Dawaj, dawaj, wychodzimy, wychodzimy. Dawaj, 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 zmykamy stąd. Dawaj, szybko, szybko, szybko. Walić ich tam resztę. Musimy się stąd jak najszybciej ulatniać.
Jedź tutaj w prawo, prosto,
Czemu aż... Gdzie mam niby jechać? Co ty mówisz?
tu w prawo, zawróć
Co tu?
i tu w lewo.
Po co mam tu niby jechać? Mamy uciekać stąd jak najdalej. Zadanie wykonane, co ty chcesz tu jeszcze robić?
Ktoś chciał z tobą porozmawiać.
Naprawdę w takim momencie?
Naprawdę.
To niech się lepiej pośpieszy. Jestem cały we krwi do cholery jasnej. No widzowie, cholera wie, o co chodzi, ale zadanie wykonaliśmy. Powinniśmy się stąd jak najszybciej ulatniać, a nie tu jeszcze siedzieć. Wytłumaczysz mi, o cholerę tu chodziło w tym hotelu?
No co?
Ochrony miało nie być, miało być ich dwóch, z czego jeden podobno wyszedł i został jeden przy windzie.
Też takie informacje dostałem, jeden wychodził.
Coś mi tu śmierdzi to grubo.
Myłem się dzisiaj akurat, więc to nie ja.
Możesz sobie odpuścić te twoje nieśmieszne żarciki w tym momencie.
Poczekamy, osoba chce pewno z tobą porozmawiać i tyle. Papieroska.
Widzowie, on się coś za bardzo dobrze przygotował na tą akcję, tak jakby wiedział, że będzie gruba strzelanina. Ja mu nie ufam, ja mu nie ufam, widzowie. O, jedzie chyba, widzowie, nasz szefuncio.
Oho, przyjechali.
O co chodzi?
Siadaj. Witaj.
Co tym razem znowu?
No, jak
Przypominam, że po tej akcji mieliśmy zakończyć naszą współpracę.
Jasne, właśnie w tym momencie ją kończymy, ale jest jeszcze jedna sprawa, musimy chwilę pogadać.
Mhm.
No bo...
I naprawdę to jest aż tak niecierpiąca zwłoki sprawa, że wyciągacie mnie ze środka zlecenia, całego we krwi do cholery jasnej. Powiesz mi, czemu dostałem nieszczegółowe informacje co do zlecenia? Podobno miała być dwójka ochroniarzy, a nie 5, 10.
A, no bo wiesz, tak czy siak, jak już wspominałeś, to była twoja ostatnia akcja. No i miałeś rację, bo naprawdę to będzie twoja ostatnia akcja, więc tutaj czy zginęłeś tam, czy zginiesz tu, nie liczy się.
O czym ty mówisz?
A niestety ze względów biznesowych i faktem, że wiesz za dużo, jesteśmy w stanie zmuszeni, no niestety pozbyć się ciebie.
Ała.
Długo spałeś.
No powiem ci, że masz dobry cios, ale po co ta cała szopka jeszcze raz? Bo trochę urwało mi wątek w połowie rozmowy, wyobraź sobie.
No, z powodów biznesowych jesteśmy zmuszeni się ciebie pozbyć, ponieważ, jak dobrze wiesz,
Mieliśmy umowę do cholery jasnej.
oczywiście zrobiłeś swoje ostatnie zlecenie, za które bardzo ci dziękujemy. No ale nie możemy teraz puścić cię wolno.
Mieliśmy umowę, żeby się odczepić ode mnie na zawsze po tym zleceniu.
Owszem, no, odczepimy się od ciebie na zawsze, ty będziesz teraz w lepszym miejscu.
Wiesz, że cię dorwę za to, co teraz mówisz, nie?
<laughs> Oj, oj, po co tyle nerwów? Liczę, że będziesz miał chociaż resztki godności w sobie po tym, co razem przeszliśmy.
Słuchaj, dla mnie nie ma znaczenia, co razem przeszliśmy. Właśnie wbija się mi nóż w plecy, a to jest zachowanie, jakiego naprawdę bardzo nie lubię.
O, to akurat bardzo przykra sprawa, bo ja cię polubiłem.
Wyobraź sobie, że też... Nieważne. I co, rozumiem, że tutaj po prostu strzelicie mi w łeb i tyle, i na tym się zakończy nasza współpraca? Czy jak to ma wyglądać?
No, niestety, jesteśmy zmuszeni, żeby to zrobić. Żegnaj.
Rozumiem, że nawet nie będziesz na to patrzył. Nie masz na tyle jaj. No co, strzelasz czy nie? I co jest? Cholera, cholera, cholera. Cholera, widzowie, ja nie wiem, co tu się właśnie wydarzyło, ale mamy przesrane. Jak sami słyszeliście, szukają nas. Właśnie, kolejne auta tu zjeżdżają, a my jesteśmy sami, musimy albo uciec z tego lasu. No musimy uciec z tego lasu, nie wyrżniemy tu wszystkich. Musimy znaleźć jak najszybciej jakąś broń. Ale tu jest paru.
Sukinsyn ma dobre strzały.
Jasna cholera, widzowie, ich tu jest mnóstwo. Po prostu biegnę jak najdalej. Ech, cholera jasna. Cholera jasna. Jakiś transport, szybko. Stop, stop. Cholera jasna.
Potrzebuję transportu, zawieź mnie szybko w tą lokalizację, którą ci podałem.
Dzień dobry, ja się nazywam Manam Mahavir Shaik, ale możesz mnie nazywać Bibi.
Zajebiście, chłopie, jedź.
Gdzie pana Dawid?
Powiedziałem ci, że ci wbiłem w GPS-a.
A, już jadę, już jadę.
Zawieź mnie tam szybko, jak nie chcesz mieć zaraz do cholery jasnej trupa na tylnym siedzeniu.
A, proszę pana, na tym tygodniu były gorsze rzeczy, o wiele gorsze. A ciężki dzień w pracy widzę.
Super. Za ile będziemy na miejscu?
No nie wiem, to zależy.
Najgorszy w moim życiu, proszę cię, zawieź mnie na miejsce.
O, to zależy, czy będą korki.
W dupie mam te korki, rozumiesz? Zapłacę ci bardzo dobrze, tylko po prostu mnie zawieź tam.
Ulala. No to chyba skorzystam z oferty.
Słuchaj, jakbym stracił przytomność, wnieś mnie do budynku takiego ciemnego z cegły po prostu.
Ciemnego cegły?
Tak.
No dobra, niech będzie. Tylko proszę nie ściągać butów, dobrze? A to nie za siedzenia, proszę nie kłaść.
Jedź. Jedź po prostu, proszę cię, jedź.
Dobrze, przecież jadę.
Jedź po prostu.
Tylko mi pan tam nie mdlej.